Wydarzenie, na którym 27 spółek zaprezentuje rezultaty swojej pracy z tej pierwszej rundy inkubacyjnej.
Dzisiaj możemy już mówić o ekosystemie. Bardzo się cieszę, że Państwo chcecie korzystać z tego, co wspólnie nam udało się stworzyć.
Znaki towarowe, wzory przemysłowe, to wszystko jest istotne.
Współpracujemy ze startupami na różnych etapach ich rozwoju.
Po pierwsze, o produkcie trzeba przestać myśleć jako o tej jednostce towaru, którą sprzedajemy i którą ktoś kupuje.